Dzień dobry, siemaneczko, witam wszystkich w piątek, piąteczek, piątunio. Naczepka podpięta, można ruszać. Prawie na miejscu. Za kilometr zjazd i są bardzo niepokojące wiadomości, jeśli chodzi o drogę powrotną, bo widziałem już fragment autostrady zamknięty. Rozpoczynają się roboty drogowe. Wysypana kupa żwiru, jakichś innych dziadostw.
An der Einfahrt
No i był zjazd i tam już się robił spory korek, także później
Richtung Zentrum, dann links halten.
może być niewesoło. Naprawdę niewesoło. Może trochę zejść. Także mam nadzieję, że chociaż tutaj na miejscu wszystko przebiegnie bez większych komplikacji. Na drogę powrotną popatrzę, czy gdzieś tam można jakoś
Links halten und auf die L603 fahren, dann in den Kreisverkehr einbiegen.
objechać, że tak powiem. Wjeżdżamy i idziemy się zaraz zameldować. Zamykaj, chłopie, te kurwa drzwi. Dobra. Stanąłem sobie blisko, żebym daleko nie musiał chodzić. Wyłączymy już tu nawigację i kurde, trzeba iść się zameldować. Młoteczki wbijemy. Bo na pauzę to tu jest aż za dużo czasu później. Zameldowanie poszło bardzo sprawnie. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Dosłownie 2 minutki czekałem. Tyle co, kurde, zgasiłem silnik i gość podszedł. Rampka 33. Jedziemy na 33. Gość chyba nie zwrócił uwagi, bo jest normalnie śruba jeszcze, kurde, plombę zdjął. No nic, będą się męczyć. Albo mi każą jechać, kurde, pewnie tam na ten warsztat. Wiedziałem, że coś jest, kurwa, nie tak, coś mi nie pasowało, bo oni zawsze to tam otwierali. Gość. Kolega, jedź tam do biura, niech ci śrubę otworzą. Dobrze mi nie pasowało, kurde, z tą śrubą. Wiedziałem, że tu z przodu otwierają. Specjalnie byłem u Normana się zapytać, czy on też ze śrubą podjeżdżał. No tak, tak, to jest normalne, to jest normalne. Kurwa, co jest normalne? Jednak okazało się, że to wcale normalne nie jest. I z powrotem pod 33. Okej. Kurde, jaką pipka dziwnie. Dobra, odjedziemy kawałek, bo nie wiem, ile tam. Ładne oponki. 255, 55, 18. Chodliwy rozmiar. A jaka ładna oponka. Widać, że jakościowo guma naprawdę zajebista. I dokujemy. <laughs> Odjeżdżam spod rampy, godzina 10. W godzinę 15 minut, nawet niecałe, w godzinę 10 rozjebali. Kurwa, czarni mnie zaskakują coraz bardziej. Ja pierdolę. Masakra. Ostatnio mówiłem, że te dziadki rozjebały szybko kontener, ale to, co dzisiaj oni tutaj zrobili, nie wiem, kurwa. Kurwa, może i 20 było, <laughs> kurwa, na tym rozładunku, nie mam pojęcia, ale kurwa, za godzinę to jest szok. Wyczytałem, że od początku czerwca w Niemczech będą w użycie wchodziły inteligentne fotoradary, które będą wykrywały, czy kierowca ma w ręce nawigację, telefon, jakieś urządzenie elektroniczne, czy się nim posługuje i będzie nagrywało. Nie, że tylko zdjęcie, tylko będzie nagrywało. Później takie nagrania będzie analizować jakaś tam grupa policjantów. Jeśli dojdą do wniosku, że ktoś trzymał telefon w ręce, czy inne urządzenie jak nawigacja, będzie mandat. Tak więc kolejny bacior na kierowców, którzy używają telefonu. Z jednej strony słusznie, no bo co by tu dużo nie mówić, jest dużo wypadków przez telefony, dużo najechań. Natomiast z drugiej strony będziesz chciał coś kliknąć tylko na nawigacji, a akurat ci pstryknie gdzieś, leżysz. I to naprawdę, no niestety, nic dobrego. Jak to będzie działało? Ja podejrzewam, że to będzie rozkładane gdzieś na wiaduktach. Takie jest moje zdanie. No bo jak inaczej zaglądną do środka takim, nie wiem, to jak to, na jakiej zasadzie to będzie działało, ale jak kamera, nie? Jak takim radarem zaglądną do środka? No nie będą mieli zbyt dużej możliwości. Albo będą gdzieś na górkach ustawieni, albo przejeżdżając, nie no, przejeżdżając obok, to jak nagrywali, to przeważnie karali od razu. Czyli zostaną raczej wiadukty i gdzieś na górkach rozstawianie. Także kierowco, musisz być 10 razy bardziej ostrożniejszy, sięgając po telefon lub po prostu go przestać używać podczas jazdy. Bo za to jest punkt i to kosztuje 100 euro plus tam podatek, to wychodzi chyba 128,50 jest chyba za telefon. Także nie mało, a wystarczy mieć pecha, kurde, raz, drugi, trzeci.
In 2 Kilometern 2 Fahren 80.
I naprawdę można stracić prawo jazdy bardzo szybko, bo za to, tak jak powiedziałem, jest punkt.
No niestety. Ja powiem szczerze, nie używam telefonu jakoś kurwa namiętnie. No ale jest trochę osób, co używa. Zresztą jak się jedzie, na pewno sami zwracacie uwagę, że jak się gdzieś stoi w korku, czy gdzieś, czy nawet jedzie i osobówki wyprzedzają, to prawie każdy w tej osobówce ma te, co siedzi, ma telefon w łapie, a bardzo często i kierowca też. Na światłach często trzeba trąbić na gościa przed sobą, który stoi na pierwszego, bo nie rusza, a nie rusza, bo siedzi na telefonie. Tak to wygląda. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ile tych fotoradarów wejdzie w użycie. Przekonamy się. Już niebawem, za kilka dni będzie start, także
An der Abfahrt 2 rechts abfahren auf der A60.
bądź ostrożny, nie daj się złapać. A najlepiej nie używać telefonu podczas jazdy, chociaż każdy z nas wie, że czasami są momenty, gdzie trzeba kliknąć, jakieś zlecenie przyjdzie, cokolwiek i trzeba patrzeć, jak będzie się mijało wiadukty, mosty. W takich miejscach mogą być porozstawiane, zwłaszcza na wiaduktach. Teraz trzeba lecieć na West i zobaczyć, co tam będzie, jak to wszystko się dalej ułoży. No i pogoda jak miała się zryć, skopać, tak się zryła i skopała. Niestety. A teraz na West. Nie, nie powinno być chyba tragedii. Cyk. Wyjechałem właśnie z West. Co tu się odwala? Co on tu tak startuje, kurde, wolno. I na Ost po kontener. I no niestety poszło za szybko, żebym się mógł otyndalać. Jakby tu było naprawdę więcej samochodów, no to wtedy bym drugiej tury pewnie nie pojechał, ale no jest 13 godzina, aż tak w chuja <laughs> przegnać nie mogę. Naczepa tutaj zostaje. Tak, naczepka zostaje. Jeszcze tylko muszę iść do nich z papierami i wracam. No niestety po drodze będę musiał chyba pauzę zrobić, bo mi zostało niedużo czasu jazdy. Naczepka zostawiona. Pora wracać.
Rechts fahren auf die B9.
40 in Richtung A45.
Po 100 metrach trzymaj się prawej strony.
Trzymaj się prawej strony, lecimy.
Trzymaj się prawej strony.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger.
Zostało mi 5 minut czasu jazdy. Muszę zjechać. Niestety nie chcę przekraczać, kurde, czasu, bo to... A, jest na przodzie miejsce, to nie będę nawet tutaj wjeżdżał. Jest wystarczająco miejsca. O, 4 minuty mi zostało, kurde. Cyk. 4 minutki zostało, a więc robimy pauzę.